Gwizdka walka rozpoczęła się bardzo poważnie, co wskazywało, że będzie to pojedynek niesamowicie ekscytujący. Pierwszy kosz należał do Kasi Dulnik, jak się potem okazało, cały mecz był jej spektaklem. Po 10 minutach meczu wynik na tablicy 18-18 pokazywał, że do ostatniego gwizdka emocje zapowiadają się ogromne. W drugiej kwarcie szala meczu lekko przechyliła się na stronę drużyny gospodarzy po znakomitych rzutach Natalii Małaszewskiej, Kasi Dulnik i Iwony Kaszuwary. Do szatni nasze dziewczęta schodziły sześciopunktowym prowadzeniem nad warszawiankami 37-31. Wiadomym było w tym momencie, że Remigiusz Koć i Roman Skrzecz wyciągną wnioski, druga połowa będzie niesamowicie trudna. Zebrana w hali publiczność, która wypełniła widownię do ostatniego stojącego miejsca, dopingowała swoje faworytki zarówno w momentach udanych, jak i porażkach, udowadniając, że są z dziewczętami na dobre i złe. Przybyły na mecz prezydent miasta Józef Kusiak oraz kanclerz Kolegium Karkonoskiego wspólnie z menadżerem klubu Arkadiuszem Rzepką także bardzo żywo reagowali na poczynania dziewczyn z Lwóweckiej. Trzecia kwarta rozpoczęła się dla nas pomyślnie, jednak Natalia Małaszewska i Małgosia Myćka nie były w stanie zapanować nad emocjami. Często faulowały, co sprawiło, że już w trzeciej kwarcie na swoim koncie miały po 4 przewinienia. Trener Rafał Sroka zdecydował się na ściągnięcie dziewczyn z parkietu, wprowadzając do gry m.in. Izę Bogdan, która zagrała rozważnie, ale i dynamicznie. Trzecia kwarta to popis Kasi Dulnik, dzięki której trzecie 10 minut zakończyło się wynikiem 56-46 dla AZS-u. W czwartej kwarcie na 7,5 minuty przed końcem spotkania prowadziliśmy już z 14-punktową przewagą 65-51. Do ostrej gry zerwała się niesamowicie sprawna i utalentowana Joanna Pietrzak zespołu gości, której skuteczność w ataku spowodowało, że na minutę i 23 sekundy przed końcowym gwizdkiem było już 69-69. Piąte przewinienie spowodowało ostateczne pożegnanie z meczem naszej najlepszej rozgrywającej Natalii Małaszewskiej. I znów do ataku ostro ruszyła Kasia Dulnik, skutecznie wspierana przez Izę Bogdan. Nikt nie mógł jednak zatrzymać rozpędzonej Joanny Pietrzak, która na 32 sekundy przed końcem wywołała w kibicach AZS-u i jego trenerach stan wrzenia emocjonalnego, rzucając celnie i przechylając szalę zwycięstwa na stronę warszawskiego SMS-u. Rozwaga i determinacja Izy Bogdan, która samodzielnie wbiła się pod kosz rywalek i rzucając kosz na 14 sekund przed końcem przywróciła nadzieję na sukces. W tym momencie cała widownia obserwowała spotkanie na stojąco. Sporny pod naszym koszem, Joanna Pietrzak rzuca, nie trafia, a to oznacza jedno: 72-71 dla AZS-u i Jelenia Góra ma drużynę kobiecą w najlepszej dziesiątce polskiej koszykówki. Dziewczyny dotarły do szczytu swoich marzeń realizowanych od 2001 roku.
Ja bardzo chciałam wygrać, bo ja nienawidzę przegrywać i ten wynik 2-2 w rozgrzewce bardzo, w finałach play-off bardzo mnie rozjuszył.
Drużyna udowodniła, że jesteśmy silne i że możemy grać o najwyższe, co teraz mogłyśmy wygrać, to o Ekstraklasę i gramy i halo i...
Dzisiaj pokazałyśmy, że się niczego nie boimy i z każdym możemy wygrać, jak tylko chcemy. I mam nadzieję, że w Ekstraklasie będzie dobrze.
Władze uczelni i miasta także nie kryły zadowolenia i ogromnej satysfakcji.
Wchodzimy do Ekstraklasy i gramy.
Po prostu nasze zawodniczki były lepsze i gratuluję, cieszę się, że mamy kolejną drużynę w tej najlepszej lidze i tak trzymać.
Działacze Akademickiego Klubu z Lwóweckiej mają wreszcie swoje święto.
Graliśmy dzisiaj, wygraliśmy całą ligę, wejście do Ekstraklasy. Dziewczyny pracowały cały sezon.
Dzisiaj przy takich kibicach, przy takiej publiczności, przy takim wspaniałym widowisku, horrorze, no to dla takich chwil warto żyć.
Sukces naszych dziewcząt wypadł dokładnie w 20. rocznicę wprowadzenia jeleniogórskiej koszykówki na polskie parkiety, bowiem dokładnie w 1985 roku Spartakus pod wodzą Eugeniusza Sroki wszedł do drugiej ligi męskiej koszykówki. Tamte chwile były nie mniejszym przeżyciem niż to, co działo się w niedzielę przy Moniuszki.
Zaraz po serwisie informacyjnym zapraszamy Państwa na program o naszych koszykarkach do Pieły Swego.